No zobaczcie, tutaj tak za bok się fajnie wpiął. Zaraz go wyhaczę i wypuszczam. Witam na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj zupełnie nowa metoda. Jeszcze tego u mnie nie było. Feeder. Jesteśmy na wodzie stojącej. No mam zarzucone dwa feederki. Jeden na prawo lżejszy do 30 gram z pinką, przyponem 0,10, a drugi na czerwonego do 70 gram z większym hakiem i przyponem 16. Po cichu liczę na jakieś liny, karasie. Jest tutaj pewnie troszeczkę wzdręgi i płotki. Także zobaczymy, jak to wyjdzie i zapraszam do oglądania. I niestety już na wstępie muszę Was przeprosić. Słońce bardzo mocno operuje, odbija się od tafli wody, także film będzie pewnie prześwietlony. Ja spróbuję jakoś to ogarnąć w ustawieniach, przy montażu. No ale na to nic nie poradzę. Może się uda to jakoś zniwelować. Z przynęt na dziś mam naszykowaną pinkę czerwonego numer 2, kukurydzę konserwową, a za zanętę robi mi jakaś taka tania, zwykła zanęta. To jest Profess Optima Halibut. Także tak to dzisiaj będzie wyglądać. No, film z dzisiaj postaram Wam się wrzucić jakoś w trakcie majówki, może lekko przed majówką, żeby też zmotywować Was, żebyście się ruszyli na ryby. No naprawdę pogoda jest fajna i tak jak mówiłem, te ryby są już aktywne. Także nie siedźcie w domu, idźcie nad wodę. Bez komentarza. Do wody. Malutka wzdręga. Trochę się ta drobnica uspokoiła, bo z prawej wędki co jakiś czas ściągała mi po jednego, po dwa robaki. A w tym momencie ściągnąłem wędkę ze 2-3 razy i no ani nie był wyssany robak, ani nie był zdjęty, także ta drobnica gdzieś odeszła. No i w sumie bardzo dobrze, bo na łowieniu takich malutkich wzdręg mi specjalnie nie zależy. Jeśli nie będzie nic brało na pinkę, to zaraz też tam założymy czerwonego i już stricte na te karasie się nastawimy. Mamy rybkę, nawet sensowną. Fajna rybka siedzi. No, bardzo fajna.
Troszeczkę w zaczepy weszła. Z czym ja ją ciągnę jest. No, mamy fajnego karasia. Na czerwonego wziął. Zaraz go z podbieraka. Zaraz go z podbieraka uwolnimy i wypuścimy go. Oczywiście rybkę wam zaprezentuję. No niestety troszeczkę pechowo pod światło jesteśmy. Słabe ujęcie będzie, ale zobaczcie, naprawdę sympatyczny karaś. Rybka wraca do wody. Zobaczcie, naprawdę bardzo fajny karaś. Ja takie rybki oczywiście wypuszczam i wam też to polecam. Zobaczcie, jak sobie fajnie poszedł. Na czerwonego robaka. Fajna walka, troszeczkę w zielsko mi wszedł. No ale cóż, jednak karasie nie są w tarle. Łowimy dalej. Właśnie po takie ryby tutaj przyjechałem. Następny robak nabity i liczymy na taką samą rybkę. Zobaczcie, tutaj przypon jest całkiem gruby, tu jest szesnastka, ale jak widać nie przeszkadzało mu tutaj. Normalne, mocne branie, pewny hol. Nie ma co się bawić w jakieś przypony dziesiątki, jakieś mikrohaki. Moim zdaniem takie cienkie łowienie jest troszeczkę bez sensu. No a my łowimy dalej. No niestety rybka nam zeszła, szkoda, to był karaś takiej samej wielkości podejrzewam jak ten poprzedni. No ale wniosek jest taki, że tutaj one reagują tylko na czerwonego robaka, tą pinką nie są zainteresowane. Także ja tą prawą wędkę też przezbroiłem, nabiłem czerwonego i rzucę nią nieco dalej. No zobaczymy, jakie będą tego efekty. Jeszcze troszeczkę czasu mamy, także łowimy dalej. No i cóż, walczymy o te karasie. Jest prawie godzina 18, także robi się już mocno popołudniowo. No i powiem wam, że jeszcze jedno przerzucenie zrobię i chyba będę się zawijać. Te brania tak jakby troszeczkę ustały. No też nie chcę mi się tutaj na siłę siedzieć. Jedna fajna rybka wyjechała, jedna mi niestety spadła. Także tak to dziś wyglądało. Jeśli nic się nie wydarzy, ja się z wami już żegnam. I tradycyjnie widzimy się na następnym filmie, który na kanale w miarę szybko się pojawi. Już tak jak wiadomo, jest już maj, robi się cieplej i kanał wchodzi na pełne obroty. Także do zobaczenia.